No cześć, witam wszystkich. Po dość długiej przerwie chciałem wam, e, znaczy no wracam po jakimś tam, nie wiem, siedem osiem miesięcy. E, przyszła mi właśnie szafeczka. Miało to wszystko potrwać krócej, ale dopiero przyszła szafka. Będę ją składał pod akwarium. E, no to jest wymiar sto dwadzieścia na pięćdziesiąt na siedemdziesiąt, tu są części. Tu jest blat. Jak już ją wszystko poskładam, to opowiem wam co i jak będziemy oceniać. No i powiem wam też, od kogo ta szafeczka, no i cenowo jak to wyglądało. Dobra, no to do zobaczyska, jak już to złożę. Ok, szafeczka złożona, no tak jak widzicie wygląda tak. Oj, trzy kartony zostały. Yy, także powiem wam, ja już drugi raz biorę tą, od tego producenta tą szafeczkę, to, tak, tą szafkę, tą poprzednią, co miałem, też miałem od niego, sam nawet nie wiedziałem, bo szukałem go, a zmienił po prostu nazwę. Także powiem wam tak, no to jest wymiar sto pięćdziesiąt na, yy, znaczy sto dwadzieścia na pięćdziesiąt, no i wysoko jest na siedemdziesiąt centymetrów. Yy, drzwiczki otwierane tutaj na dotyk, tak jak widać. No tam muszę tylko te naklejki pozrywać i półki pozakładać i będzie zrobione. Ma też ten wolne domykanie, tak jak widać, to nie jest to, że to będzie trzaskać czy coś. Tak, jest naprawdę masywna, tył ma cały pełny. Otwory będę sobie wiercił oczywiście wszystkie sam. Także tutaj nie ma jakichś tam z tym problemu. Bo jeszcze sam nie wiem, jak to będę miał ustawione, no bo tu będę miał filtr. Tu przypuszczam, będę miał wszystkie inne pierdoły. No jeszcze nie wiem, muszę to najpierw rozwiązać jakoś. Ale na pewno w którejś albo tu, albo tu będzie filtr. Bardzo możliwe, że tu będzie filtr, bo stąd będą się rozchodzić rurki tam i tam. No zobaczymy. Yy, dobra, to jest tak. To jest płyta osiemnastka, blat jest gruby, trzydzieści sześć. On jest oczywiście skręcony z dwóch yy, blatów yy, z osiemnastki. Zawiasy, tak jak mówiłem, fajne. No jest to naprawdę, powiem wam, super ekstra stabilne. Tutaj jest taka gruba, jakby o, tak jak widać, grubaśna taka okleina. Tylko ja powiem wam szczerze, że ja to całe, tak czy siak, kupię sobie żywicę i cały ten blat dookoła, tam z tymi bokami, przemaluję to jeszcze żywicą. No, co by tu jeszcze wam powiedzieć? Yy, no wykonanie, tak jak widać, nie mogę się tam do niczego przyczepić, wszystko fajnie zgrane. No składałem ją pół godzinki.
Łącznie z zawiasami, ze wszystkim, no bo sam szkielet to się składało piętnaście minut i po zawodach. Dobra. No, tak to wygląda. Trzymajcie się. Tu jeszcze jedno, bo będę je... Yy, będę ta szafeczka na takich nogach, oczywiście. Bo ja mam u siebie tutaj tą podłogę, ona będzie stała tam, gdzie teraz to moje gratowiska. A ja u siebie mam taką podłogę, że bez nóg nie przejdzie, nie ma szans, żeby to wyregulować. No będzie w sumie ich tutaj tyle. No. Skręcę, to wam jeszcze pokażę. Dobra, nóżki zamontowane. Oczywiście robiłem sobie jaja z tym, że zamontuję tamte wszystkie, ale zamontowałem ich w sumie ile? dwanaście chyba, no nie? Chyba tak. A jedna taka niby ma udźwigu pięćset kilo, nie chcę mi się w to wierzyć, no bo... No ale widać, że solidne nóżki, one tam mają regulację chyba do około trzech centymetrów. A u mnie to jest niezbędne. Dobra, zaraz postawię ją na tych nóżkach i zobaczymy, jak to wygląda. No okej, odwróciłem. Gitara to wygląda fajnie. Postawiłem na miejsce, wypoziomuję. I wtedy już, znaczy wypoziomuję, no i wtedy pozostanie już tylko czekać na akwarium, ale w międzyczasie wezmę sobie, pomontuję wszystkie filtry, to co mam, co mi pozostawiło, bo tamten zbiorniczek poszedł na sprzedaż. No i dobra. Ustawię, to dokręcę. Dobra, witam Was ponownie. Szafeczka skręcona, tak jak mówiłem, ona tak wygląda, już ją trochę uwaliłem, ale to mniejsza z tym, paczki mi poprzechodziły. No oczywiście jeszcze czekam na baniaczek. No tak ona wygląda. Tu jeszcze tam w środku wszędzie sobie te rogi tutaj i tam posilikonowałem. No na razie mają zapieprzoną, bo teraz, teraz będę tu montował wszystkie pierdoły. Yy. No i jeszcze cały ten blat, tak jak mówię, wszystkie rogi wezmę, to przesmaruję żywicą. Tutaj taką kupiłem, zaraz wam pokażę. Sorki, że tak. Yy, coś takiego. Żywica epoksydowa. O. Do tego jest w sumie chyba trzy składniki. Dwu albo trzy składnikowa i tam dopiero w instrukcji będę patrzył. No i cały ten blacik tutaj sobie wezmę. Całe te rogi tą żywicą zapierdzielę, żeby to w razie W to nic się nie stało. No tak mówię, nóżki są wszystkie. Tam ich jest dwanaście sztuk.
Yy, co by tu jeszcze powiedzieć? No, no to teraz wam powiem, no cena. To jest yy, szafeczka, ona ma sto dwadzieścia na pięćdziesiąt i ona jest wysoka na siedemdziesiąt. Dałem za nią dziewięćset dwadzieścia złotych. Yy, I to jest firma Pabiano. Tak sobie weźcie, wpiszcie szafki Pabiano, to wam na pewno wyskoczy, jakbyście chcieli. Naprawdę powiem wam, solidna robota. I za, jak na szafki, to sami sobie sprawdźcie ceny. Naprawdę nie jest to jakaś tam wygórowana cena. Tu macie pełny, pełne plecy, wszystko. Wszystko jest tak, jak powinno być. Tutaj teraz będę to wszystko montował właśnie, będę wiercił, montował. Co tu mam do montażu jeszcze? O, burdelik straszny u mnie, ale tak, no to jeszcze będę montował. Ten mój dyfuzorek C O dwa, który robiłem. Tu mamy lampę U V. Tu jest dozownik, tam jest komputer. No to mam jeszcze też kupiłem coś takiego. To jest mieszacz jakby do tych nawozów, które tam będą. Później zrobię też z niego filmik, opiszę, jak on działa. No na razie tak. Misiek stoi oczywiście. A tak mówię, większy sprzęt to miałem od siebie. Tam lampa już jest podwieszona, tylko czekam na ten pieprzony kontroler, bo już drugi, ten co mi przysłali za wcześniej, no to już, to już tam parę miesięcy temu wam o tym mówiłem. Przysłali mi ten kontroler, to znowu czerwony, czerwona barwa w ogóle nie działała na nim. Jest podłączony. No, a tu korzonki mam, te są nazbierane. One chyba rok czasu na strychu leżały. Tam w środku mam jeszcze w pizdu, że tak brzydko powiem, takich różnych korzeni. Tam mam całą reklamówę kamieni. Także będziemy układać. Czekamy na zbiorniczek. Zbiorniczek już zapłacony, no, w następnym tygodniu on powinien przyjść, a może nawet jeszcze w tym przyjdzie, jak już jutro przyjdę. Jak przyjdzie zbiornik, też wam pokażę, co to jest za zbiornik. No, no i dobra, tak jak mówię, no ta szafka wygląda tak. Naprawdę się opłaca, polecam tego producenta. Szybciutko. Czas realizacji, powiem wam, siedem dni. Nawet niecałe siedem dni. Do siedmiu dni, bo zamawiałem, to chyba zamówiłem w niedzielę. Tam piszę u niego do siedmiu dni, ja dostałem już tą szafkę Nie wiem, po czterech dniach, coś takiego, no nie chcę was oszukiwać. Ale naprawdę bardzo fajna robota, wy też wykonanie tego. Dobra, nic. Poskręcam to jeszcze, to wam pokażę, jak to wyszło. No, oczywiście nie wiem, ile mi to czasu zajmie, ale postaram się zrobić to jak najszybciej.